Ta rezolutna gospodyni domowa wymyśliła oszałamiające patenty na wykorzystanie skorupek z jaj. Nie, nie robimy sobie jaj. Można notować i uczyć się od Krysi. U Krysi w domu w ciągu tygodnia schodzi nawet siedemdziesiąt jajek, bo dzieci, a wydała ich na świat Krysia pokaźną gromadkę, lubią jajecznicę i każde w ten sposób codziennie ze dwa jajka spożyje, a do tego mąż trzy do czterech sadzonych na szynce pochłonie co rano. Jeszcze jajka do panierowania kotletów na obiad, do ciast, naleśników i tak dalej. A co za tym idzie, pokaźna ilość skorupek się zbiera. I gdyby nie zaradność, przedsiębiorczość, pomysłowość i oszczędność, bo przecież nie sknerstwo Krysi, byłyby wyrzucane na śmietnik. Krysia jednak sprawia, że potencjalny śmieć staje się wartościowym produktem. Dlaczego zapytacie? No, naiwniacy, uczcie się. Podstawą dla Krysi jest młody wygląd, a jak wyczytała w internecie, ze skorupek jaj można zrobić wspaniałe kosmetyki. Z zebranych przez tydzień skorupek Krysia rozpoczyna produkcję maseczki, dzięki której będzie mieć idealną cerę. Wystarczy utrzeć na proszek kilka skorupek, dodać białko z jednego jajka, wymieszać, nałożyć i poczekać, aż zastygnie. Tak, nie wygląda dobrze, ale działa znakomicie. Teraz wystarczy po kilku minutach spłukać. Oczywiście żółtko się nie zmarnuje, pójdzie do kolejnej jajecznicy. Przecież domownicy chyba się nie zorientują, że jajecznica jest z dziewięciu i pół jajkami. O młodym wyglądzie świadczy nie tylko promienna cera, ale również piękne i zadbane dłonie. Wystarczy pokruszyć jedną ze skorupek razem z błonką i obłożyć nimi dłonie i paznokcie. Po trzydziestu minutach można umyć ręce i dłonie jak nowe. Ale, ale, wypielęgnowane dłonie nie potrzebują tych skorupek, a wanna już tak. Krysia bierze ściereczkę i już nie trzeba kupować za cztery złote drucianej myjki. Wystarczą trące właściwości skorupek, a poza tym zadbane rączki nie mogą przecież używać detergentów. Po męczącym sprzątaniu czas na relaks i popołudniową kawkę. Oczywiście z dodatkiem nie inaczej. Skorupek jaj. Krysia doskonale wie, że wapń zawarty w skorupkach powoduje, że kawa łagodnieje w smaku i delikatniej schodzi do żołądka. Wciąż nie dobrnęliśmy do dna wora z pomysłami Krysi na skorupkowe cuda. A skoro przy zdrowiu jesteśmy, w lodówce Krysi zawsze jest gotowy napar ze skorupek i octu jabłkowego, który idealnie się nadaje na podrażnienia skóry. Zamiast kupnego środka na bazie octu, za który Krysia musiałaby zapłacić dwadzieścia dziewięć złotych. Jak się pomyśli, skąd wychodzi jajko, to aż się człowiekowi łza wzruszenia wokół kręci. Z kurzego kupra takie cuda. Dlatego za ten patent szóstka. Dba o zdrowie swojej rodziny, a przy okazji troszczy się o środowisko.